Siema, tu Wiochman i jak widać stworzę świat na Minecrafcie i takim sposobem rozpoczynamy serię z Minecraftu. <clears throat> Więc fajnie. <clears throat> No bo ja bardzo chciałem to. Spawn taki se. Ale jak widać wybrałem z tą skrzynkę. Bo ona mi się bardzo przyda. Bo ja w Minecrafta jestem jeszcze gorszy niż w tego Fortnite'a. <clears throat> No więc to mi się naprawdę bardzo, bardzo przyda. No jak mówiłem już, spawn taki sobie. Przynajmniej pierwsza skrzynka jest fajna. Mamy dużo jedzenia. Trochę nasion. Nasiona dyni. Nasiona kakaowca. <clears throat> Grzybka mamy. O, i kartofla. Okej. Kto lubi placki kartoflane, ten pisze w komentarzu placki kartoflane. To przypnę mu serduszko. Pierwsze, z czego może być mój domek i gdzie on będzie? O, misio polarny. Chciałbym, żeby był trochę dalej, bo nie chcę, żeby te misie polarne się na mnie uwzięły. Widać, mam pięknego skina Drifta. Patrzcie, robiłem go cały dzień. No, co ja gadam. Poświęcić tak ogólnie dzień. <clears throat> Taki dzień to był na tworzenie skina właśnie tego. A poświęciłem godzinę. No i od razu mamy glinę. To jest glina? Chyba tak. <clears throat> No więc... O, tu jest. Dobra, nieważne co. Co to za wywalanie drewna Wiochman? Dobra, mamy craftinga. Dobra, będziemy craftinga. Jak się robiło <clears throat> łopatę? <clears throat> Przepraszam, że taki jestem, ale ja prawie no nic dzisiaj nie byłem jeszcze. To uszanujcie to. Dobra, biorę ten crafting.
Właściwie ciągle pokazuję wam tego pięknego skina. Nie wiem jak to. O Jezus Maria, sam koniec mapy, najgorzej. Dobra, to idę w tamtą stronę. Znowu. Glina. Tak, to jest glina, nie pomyliłem się. Minecraft to była moja pierwsza gra na tego laptopa. Ale bardzo mało w nią grałem. Muszę wam to szczerze przyznać. Ja sobie tu zbieram glinę 4 minuty odcinka już prawie. Jezus Maria, ile tej gliny. Na razie gram na spokojnie. Nie chcę ryzykować życia. No, co by było, idziemy domek z gliny późniejszy. Później. Jakiś taki drugi domek gliny z gliny. Czy z tych cegiełek. Jakiś śmieszny. No i łopata mi już się marnuje. Kurde no. Tak chciałbym to zrobić. Glinę mieć. To jest dla mnie tak ważne. Siup, siup, siup. Mamy to. Ile my tej gliny mamy? O Jezus Maria, 2 staki. Dobra. A dobra, w tamtą stronę trzeba iść, ale spawn badziewny. Badziewny spawn, ludzie. Ja nigdy nie miałem gorszego spawnu w Minecrafcie. Mam z 20 światów na tym. Jeszcze na PlayStation 3 grałem. Jezus Maria, Wiochman. Dobra, przynajmniej będę mieć trochę kamienia.
Niby zbambiczyłem, no ale tak naprawdę nie. Chcę coś zobaczyć. Aj, nie mam takiej możliwości w Minecrafcie. Wiedziałem, że w jakimś Minecrafcie tam można było tak robić, ale jak widać w tym nie można. Minecraft 1.13. Nie wiem, czy to jest najnowszy. Ten, co dopiero co powstał. Ale już jest w miarę nowy. Czy to w Mariu powstał. Więc naprawdę nieźle. Mógłbym mieć zhakowanego Minecrafta. Niestety ja byłem głupi, nie chciałem. No i masz Wiochman. 125 zł poszło w kąt. Ojaj, tam jeszcze są jakieś lodowce. Serio? Tutaj już nie ma tego śniegu, no ale taki... Wioska, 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 wioska. Tam jest wioska, o tam. Tam. I tutaj też jest wioska. Jezus Maria, nareszcie znalazłem wioskę. Nareszcie. Walić serca. Spatrzamy, co tam w wiosce tej bidnej. O, węgiel, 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 węgiel. Jest, jak ja się cieszę, że jest ten węgiel tutaj. Kto uważa, że Minecraft jest logiczny? Tak sobie teraz myślę, że tak nisko jest węgiel. Minecraft nie ma logiki, ale jest taki śmieszny. A jak jest śmieszny, śmieszny youtuber. Musi śmieszną grę zagrać. O Jezus Maria. Ta ziemia. Tu jest ziemia, o. Przydała mi się ta ziemia. Dobra, już nie kopię tego węgla, bo zaraz sam się zabiję. Skąd tu koty są? Co? Przecież tu niedaleko jest jakaś dżungla chyba. To jest jakaś opuszczona wioska? Jezus Maria, jakaś opuszczona wioska to jest. Obiecuję, nie ma żadnych modów. Co? Czemu oni tak to zmienili? Co? Ja tutaj dostaję się pszenicę. Serio? Jezus Maria, idź mi te owce, to głupia ty.
Bo żelazo by mi się przydało. Jakby tutaj był domek kowala. Słuchajcie, już robi noc, a jeszcze nie, nawet nie wiem, gdzie będzie mój domek. No wiem, tylko nie zacząłem nawet budowy. To wywalę i te pochodnie śmieszne. Mógł sobie już wolę uprawne zrobić w domku. I się cieszę. Dobra, szukam domku kowala. Jezus Maria, opuszczona wioska, tyle pamięci. Wiedziałem, że coś takiego istnieje. Opuszczonej jest, to ja nie będę mieszkał. Słuchajcie, no. Tam gdzieś była jeszcze inna wioska. Z tego co wiem. Mapa, mapa, mapa. Gdzieś tutaj widziałem jakąś inną wioskę. Ja popylam skąd? Stamtąd. <clears throat> Dobra, to gdzieś tutaj jest jeszcze... O, węgiel. Węgiel tutaj jeszcze jest. Słuchajcie, no... Spawn badziewny. To była zwykła wioska, to jakaś opuszczona wieś. Brak wieśniaków. Ja zaraz muszę kończyć odcinek. I zanudzać widzów. Dobra, już tyle węgla wystarczy. Poszukam wioski jakiejś. Myślę, że to będzie serio jakiś fajny spawn, a to taki chłam. Jakąś inną wioskę, kurde. Jest! Jestem zbawiony. <clears throat> I to nie jest opuszczona. Ja. Jeśli to nie jest opuszczona, to jestem podwójnie zbawiony. Ale spawn. Dobra, ciachnę tą owcę. Mieć trochę wełny. Mam wełnę jedną, okej. 3 owce do zabicia. I mam łóżko. <clears throat> Niestety nie będę hodowcą owiec na razie. Bam. Bam, bam, bam. Kolejna. Tutaj znowu koteły, ale koteły takie są nawet.
Łapką biję te owieczki. Przepraszam, przepraszam, ale ja muszę to mieć. Rozumiecie. To Minecraft jest głupia gra. Tylko. A ja tu... Jezus Maria, tu nie ma tego kowala. Serio, bo by się przydały jakieś diamenciki. Nie no, bez... Proszę. Proszę. Nie no, nie gadaj. Dobra, to jest kolejna wioska. Już zwiedziłem bardzo dużo tej mapy. Śmiesznej, śmiesznej. Odcinek przecież z 20 minut będzie trwał. Zaraz nie zbuduję łóżka i nie zasnę. <clears throat> Jezus Maria, tam jeszcze wiedźmy niech będą. Tam są bagna, tam są wiedźmy. Witchki. To woli. Niestety mam po polsku Minecrafta. Niestety, niestety, niestety. Kolejne koteły. Kolejne koteły. Dobra, jest. Ja chciałam powiedzieć, że mam pecha, bo czarny koteł mi przebiegł przez drogę. Ale przesądny nie jest. Jestem śmieszny tylko. Tutaj są piecyki. To na co czekałam, czyli ta skrzynka. No, żelazny kilof jest. Zbroja jest. Kolejne jabłuszka są. Drzewa są. No, dwa żelazne kilofy. Ale diamentów nie ma. Dobra, zniszczę tą skrzynkę. Jestem złodziejem. Mam nadzieję, że się na mnie nie obrażą. Wieśniaki. O, jak ja wyglądam. Chcę zobaczyć. O Jezus Maria, jak ja wyglądam z tą siekierą. Nie no. Zostawcie lajka. Zostawcie lajka. Serio. Bo ja tak śmiesznie w tym wyglądam. Tab. Na razie to będzie mój chwilowy domeczek. A potem se zrobię jakiś inny domek, swój, po prostu swój. Nie będę wieśniaką grać. Ale mam łóżko. Jest naprawdę już super osiągnięciem.
To się cieszę. Teraz idę budować domek. No będzie z drewna, będzie. Chyba że przejmę tutaj wieśniaków. Ale nie będę przejmował. Zbiorę jeszcze tym drewnianym kilofikiem to. Te piece. Piecyki, piece, no co za różnica, no. Piece of the puzzle. Gdzie by ten domek stworzyć? <clears throat> No zaraz tu trzeba kończyć odcinek, a ja nawet nie wiem, gdzie będzie domek. Tutaj jest jakiś teren. Dobra, już mam pomysł. Tutaj jest domek. Tutaj będzie domek. Tylko jeszcze zażegnam to drzewko. Nie będzie mi przeszkadzać. Oczywiście dębowe to będzie. Smary, jakie bycze to drzewo jest. Trzeba to jakiś byk. Bycze drzewo. Halina, ratuj, bycze drzewo! Halina, bycze drzewo to jest jakieś. 48 deski już. Jeszcze troszkę tego kamienia śmiesznego wezmę. Ja się zobaczę. Ile to jest drewna na tym byczym drzewie. Drzewo byk. To jest tak bycze. Mówcie, że ja to będę kopać do końca odcinka. Tego byczego drzewa nie było. Z jednej strony fajnie, że jest. Bo domek buduje dzięki temu. Walić HP, już mówiłem, to jest spokojny. Jak to woli pokojowy. Więc tutaj serca mogę walić. Ale jak będę grać na innym poziomie, też będzie co innego.
No to mam bardzo dużo drewna. Co? Skąd ten patyl? Dobra, nie wnikam na to. To jest taka ładna łączka. Dobra, tutaj jest domek. Tutaj jest domek. Dobra, zaczynamy budowę. Jeszcze piasek pozbieram. Ja już zaraz kończę odcinek. W następnym odcinku. Tutaj będę mieć kwiatki. Będę mieć kwiatki na barwniki. Jaki domek może być? O takiej wielkości będzie. O. Tylko tab. I z tego robimy. Byczy domek to będzie. Szkoda, że to nie jest serwer, by ktoś wbił, miałby już żelazny kilof. Ale niestety nie jest. Tutaj robimy drzwi, bo potem nie będzie tych drzwi. Jak się kurde robiło te drzwi? Jezus Maria, ja nie pamiętam takich prostych craftingów. Już tak, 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 tak. Jezus Maria, jak się robiło drzwi. Ja nie pamiętam. Jak się robiło drzwi? O, już pamiętam chyba. Siup. Jest, pamiętam. Ale ja tylko strzelałam. Normalnie to bym nie zapamiętał. Normalnie to ja nie pamiętam, przysięgam. Gdzieś tutaj budujemy drzwi. Będzie boczne wyjście do ogrodu. Więc domek jak najbardziej ogar. Będzie siup. Wejście do ogródku. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Gram na myszce. Pa!